Cześć, DrzewnyEkspert.pl, piła Castellari, piła ręczna Castellari, łukowaty kształt brzeszczotu, 4 mm zęby, chromowana stal, wysokowęglowa, solidna rączka, solidny pokrowiec, punkt do wpięcia do uprzęży, można go oczywiście wypiąć na zatrzaśniki, 33 cm. I to wszystko w czerwcu 2024 roku za 150 zł brutto, więc jak najbardziej dajcie sobie szansę. Jeżeli jeszcze nie jesteś pewien swoich sił co do pracy piłą manualną, jeżeli nie jesteś pewien, czy stać cię na super profesjonalny sprzęt, nie rezygnuj, nie idź od razu po najtańszą piłę z supermarketu, spróbuj nadal czegoś z segmentu profesjonalnego, ponieważ Castellari robi narzędzia dla profesjonalistów od wielu lat. Te akurat modele są bardziej przystępne cenowo. Polecam DrzewnyEkspert.pl i oczywiście, jak w przypadkach wielu innych firm i modeli, model z prostym brzeszczotem, jeszcze tańszy, jeszcze jakby kilka złotych można zaoszczędzić, jeżeli ktoś nie potrzebuje mocy tego brzeszczotu. Cześć, zapraszam, DrzewnyEkspert.pl.